Dzień dobry, moi drodzy, City of Manchester. Jesteśmy właśnie w Philips Parku, nieopodal Etihad Stadium, ponieważ idziemy na zwiedzanie właśnie stadionu obecnego mistrza Anglii. Ze mną Bartek, naczelny kibic Arsenalu. Bartku, jak się zapatrujesz na to, że będziesz zaraz zwiedzał Etihad? No i oczywiście, że potem idziesz na mecz na Old Trafford swojej ulubionej drużyny, bo jesteśmy dziś też obecni właśnie w czerwonej części Manchesteru, gdzie Manchester United podejmuje drużynę The Gunners.
Powiem tak, przede wszystkim cieszę się, że jestem tutaj z wami wszystkimi, ponieważ eksplorowanie stadionów z tym panem, <laughs> moja nowa pasja, tak to nazwijmy, nowa pasja. Mega ekscytacja, najpierw zwiedzanko Etihad Stadium. Powiem wam szczerze, że mi ten stadion imponuje od samego momentu, kiedy go wybudowali. To jest nowa era Manchesteru City w XXI wieku. Top! Ale myślę, że przejdę do meczu United Arsenal. Myślę, że dzisiaj 3 punkty pewne dla Arsenalu. Myślę, że dzisiaj padnie dużo bramek. Ja myślę, że dzisiaj będziemy mocno podemocjonowani.
Tego też sobie życzę i nam tego życzę. Ja nie ukrywam, że patrząc na moje sympatie kibicowskie, liczę dziś na remis. No i co? Zapraszamy Was, kochani, na ten odcinek. Pozdrawiamy z Manchesteru i my lecimy zwiedzać.
Pozdro.
Moi drodzy, znajdujemy się w Manchesterze pod stadionem aktualnego mistrza Anglii, czyli Manchesteru City, Etihad Stadium, dawniej City of Manchester Stadium. Jest to jeden z najbardziej utytułowanych klubów XXI wieku. Zwycięzca Ligi Mistrzów sprzed dwóch sezonów, do tego czterokrotny mistrz Anglii z rzędu i ogólnie łącznie 10 tytułów mistrza Anglii. Obok mnie posąg bezapelacyjnej legendy Manchesteru City, Vincenta Kompany'ego. My, proszę Państwa, udajemy się na Stadium Toura po tym jakże pięknym i nowoczesnym stadionie, który, ciekawostka, jest jeszcze rozbudowywany i tam właśnie jest powiększana jedna z trybun. No i tutaj jeszcze raz mogę Wam pokazać Vincenta i powiem Wam szczerze, że naprawdę dla mnie, jako osoby, która jest tu pierwszy raz, ten obiekt jest naprawdę fantastyczny z zewnątrz, a zobaczymy, co będzie w środku. Zapraszam, chodźcie ze mną. Tutaj się pupką wypina Sergio Aguero i to jest cieszynka z pamiętnego zwycięstwa nad Queen's Park Rangers, kiedy w ostatniej akcji po asyście Mario Balotellego City zdobyło upragnione mistrzostwo po wielu, wielu latach, wyprzedzając tym samym na samym finiszu sezonu Manchester United. Co to był za dzień dla fanów The Citizens? Moi drodzy, tak jak widzicie za mną South Reception i my udajemy się właśnie na zwiedzanie stadionu, także zapraszam. Chodźcie. No powiem wam szczerze, to tutaj naprawdę zapamiętane będzie mocno, ale no nie ma się co dziwić jednak. To chyba najbardziej wielki moment dla fanów.
Ikoniczny moment Manchesteru City, nowego rozdziału tego klubu.
Po prostu, dokładnie. Pamiętam wtedy Roberto Mancini i niesamowity komentarz Andrzeja Twarowskiego. Aguero, Aguero, Aguero!
Nerwowe sekundy, Balotelli! Uwaga teraz! Strzał Aguero! 3-2! Aguero! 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 Mówiliśmy!
Młodzi ludzie robią sobie zdjęcia, ja też sobie zrobiłem. No nie ma co gadać, ale to jest mocne osiągnięcie w ich wykonaniu. Pozazdrościć.
Tutaj na Stadium Tourze można sobie też zjeść. Także jest jakaś miseczka, browarek, piłkarzyki, Bartek w bluzie Arsenalu. Także prowokuje konkretnie. Pan Ray zaprosił na tura. No i wjeżdżamy centralnie na stadionik, który jest bardzo ciekawy. Proszę Państwa, no nic dodać, nic ująć, jest to naprawdę wyśmienity obiekt i jesteśmy zachwyceni pierwszym wrażeniem. A Ray robi niesamowite wrażenie jako przewodnik. Co myślisz?
Ziomek, 10 na 10, rola Oscar do przewodnika.
No.
I stand up in front of you, you can't see anything, so you all have to stand.
Szanowni Państwo, za mną Etihad Stadium, stadion, który mieści 52 900 osób, będzie rozbudowywany, a tak w zasadzie już jest, do 61 tysięcy pojemności. Tam właśnie trybuna, która jest dobudowywana. No i teraz tak, tutaj mamy sektor gości po lewej stronie. Stadion jest moim zdaniem kosmicznie fajny pod kątem tego, jaki on ma w ogóle kształt. I myślę, że Bartek, który jest za kamerą, się ze mną zgodzi. Natomiast tam te takie krzesełka, które są w granatowym kolorze, to są takie bilety hospitality, które są najdroższe i można je sobie zamówić na stronie. To jest znany motyw w Anglii, moi drodzy. No i co? Stadionik naprawdę robi bardzo fajne wrażenie. Tam są loże, tam chociażby w rogu ma swoją lożę ojciec Erlinga Haalanda, czyli Alfie Haaland. I to taka ciekawostka, którą powiedział nam pan Ray, który jest doskonałym przewodnikiem. Ja to sobie chodzę z panem Rayem, który jest naszym przewodnikiem wycieczki. Za nami cała tutaj, że tak powiem, załoga, która zwiedza z nami stadion. No i jest pan Ray, bardzo przyjemny przewodnik.
I push you to do more I want to buy more the energy you have to create during the game in that moment. You believe it? Believe it?
Tak, moi kochani, to w tej szatni przebierają się zawodnicy The Citizens, także możecie zobaczyć sobie na wiszące tutaj koszulki. No, powiem szczerze, że ma to miejsce mocno, bo naprawdę grają tu ostre koty i chociażby, no proszę Państwa, chociażby Erling Haaland, który tutaj swoją koszulkę właśnie ubiera, to jest jego miejsce. No i co? Przepięknie po prostu. A jeszcze Kevin De Bruyne. No to jest mój chyba ulubiony zawodnik Manchesteru City. Tam. Co? No siedzę teraz w tym miejscu, w którym siedzi Erling Haaland. No chyba wam nie muszę tego pana przedstawiać. Myślę, że sam się przedstawił światu swoimi występami. To tutaj odbywają się konferencje prasowe z udziałem zawodników i chociażby Pepa Guardioli.
Panie trenerze, jak się dzisiaj grało na Etihad?
No tak średnio bym powiedział, dziękuję za ten wywiad. Teraz, proszę Państwa, wchodzimy tymi schodami, co piłkarze po prostu. Także te barierki tutaj, tak jak powiedział Jacob, czyli ten drugi przewodnik, który tam idzie, mają po prostu DNA piłkarze City. Także no, nie lada gratka dla tych tutaj młodych chłopaczków, myślę. No, moi drodzy, jak widzicie sceny z wygranej Ligi Mistrzów w Istambule, pierwsze zwycięstwo City w Lidze Mistrzów, herb, a teraz schodzimy schodami wprost na murawę. To tędy zawodnicy The Citizens i przeciwnych klubów schodzą właśnie na płytę boiska. Niesamowite przeżycie, dotykamy z Manchesteru City i wchodzimy na Etihad Stadium. Jest to niesamowite przeżycie, naprawdę. Znajdujemy się dosłownie przy samiutkiej murawie stadionu Manchesteru City, a ja teraz, moi drodzy, siadam sobie na krzesełku, na którym siedzi nie kto inny jak po prostu sam Pep Guardiola. Także słuchajcie, no całkiem nieźle sobie Pep siedzi i myślę, że nie może narzekać na komfort pracy właśnie w jednym z najlepiej zarządzanych klubów świata. Fajny, fajny bardzo sklepik. Jest na czym oko zawiesić.
Coming on the phone.
Guys, I'm with Ray. He's a tour guide of the Manchester City, and it was amazing tour with Ray. Ray, I got a short two questions for you. First question is, how long have you been working here as a tour guide?
12 years.
12 years. And can you describe me what's your bond with the club?
I've supported them since I was 4, about 72 years. As I'm 76 now.
<laughs> And do you love your job?
Absolutely adore it, love it.
And we love what you do too. Thank you so much. It was very amazing experience. Take care of you, Ray. I hopefully see you soon. Take Śmigamy już taryfą na Old Trafford i powiem wam szczerze, że ceny taksówek zaskoczyły pozytywnie.
Bardzo pozytywnie. Przejazd jednym Uberem 5,5 km, niecałe 7 funtów.
No to na dwóch to po ile? Po 15-17 zł? Dobrze mówię?
Na warunki angielskie grosze. Szylingi.
A teraz jedziemy na Old Trafford za 8 funtów?
Tak.
No to naprawdę nie są duże pieniądze, uważam i naprawdę, szczerze powiedziawszy, to wolę pojechać taksą 2 godziny przed meczem niż się w tym tramwaju kisić i jechać pół godziny w takim tłoku, nie?
W ogóle my na dwa tramwaje z rzędu to nie byliśmy w stanie wejść, bo był taki tłum, nie?
No młyn, młyn konkretny, także moi drodzy, jak odpowiednio wcześnie przed meczem weźmiecie sobie taksóweczkę, naprawdę wychodzi fajnie.
Znajdujemy się już pod stadionem Manchesteru United. Teatr Marzeń, Old Trafford. Ja się skusiłem za 10 funtów pod Old Trafford na taki badziewiasty szaliczek w formie pamiątki, że jest mecz United Arsenal. Ten, kto mnie zna, to wie, z jakim klubem sympatyzuje, dlatego właśnie taki szalik, a nie jednej drużyny. Pozdrawiam. Piękny obiekt. Kolejka do Mega Store United, mega gigantyczna, także na razie się nie wbijamy. Natomiast po meczu spróbujemy się coś nagrać. Pod stadionem meldujemy się już 2 godziny przed meczem. I jakiś catering. No jak widać, miasto żyje. I ludzie zbierają się już w mocnych grupach. Naprawdę no, szykuje się konkretne widowisko. Arsenal faworytem, no nie ma co gadać. Tutaj ludzie sobie wcinają, my sobie spacerujemy z Bartkiem. Jak widać, wszędzie jakieś tutaj budeczki. No i coś niesamowitego, czyli trybuna wielkiego szefa, wodza i generała Manchesteru United, czyli Sir Alexa Fergusona. No to naprawdę robi wrażenie. Hi, nice to meet you. My name is Alex from Poland. What's your name?
My name is Justin.
Okay, your name is Justin. Nice to meet you.
Yes.
Justin, what do you think about Manchester United performances this season, and do you think is it possible to improve it next season?
They said Amorim is rebuilding, but the way we're looking at it, his strategy obviously isn't working. And if we continue like this, we're going to still be bad next season. At this point, my friends will say that Manchester United's problem is no longer a tactical problem, it is a spiritual problem. <laughs>
<laughs> Okay, and which player performs the best this season?
Oh, we miss, what's his name? The small boy who had the injury. What's his name?
Amad Diallo?
Amad Diallo, yeah.
Amad Diallo, so I'm right.
The Cote d'Ivoire.
Yeah, okay, and you are right, I think about this player too. And that's all for me. Thank you so.
Yeah, and since he's been injured, we've been going through a lot. You people should pray for us.
Okay.
Pray for us.
Okay, take care of you. Steak loaded fries, 9 funtów, pod Old Trafford, Barbecue Barn. No i co? Próbujemy. 9 funciorów mnie to kosztowało, ale wydaje mi się, że może być niezłe. No powiem tak. Niezłe jest, ale ciut za sucha wołowinka. Natomiast frytki. No, ale to jest za suche. Moim skromnym zdaniem to jest za suche. Powinno być to polane jakimś sosem. A może tam są sosy?
Nie ma tam sosu.
Naprawdę?
Oni ci leją z góry sosy. Plus na pewno dla pani niej, że wymieniła nam fryteczki na nowe, na świeżutkie.
Tak, ale jest niezłe. Jest niezłe. Zaraz wrócę, powiem, zobaczmy. Można dozować barbecue. Obficie zalane. No smaczne, no co? Brytyjsko, nie? Bartek się zajada. Dobre?
Cebulka 2 na 10, niepotrzebna kompletnie do tego dania, uważam.
Okej.
Najlepsze chyba z tej pozycji mięsko, tak mi się wydaje. Rzeczywiście troszeczkę za suche. Ale ja bym spróbował tej kompozycji dania bez sosu barbecue.
Okej, czyli spaliłem, bo nalałem. A sceneria taka.
Where you from, mate? Where you from?
Poland.
Okay, I go for me, yeah.
Okay. Guys, we are with Manchester United supporters, and are you satisfied with your squad depth?
No, not at all.
Okay, and which player from around the world would you like to add to your squad?
Federico Valverde, Real Madrid, yeah.
Okay, Federico Valverde, yeah, it's gonna be very, very good value.
Fantastic. No chance, like, no chance, yeah, but
Okay, yeah, but it's gonna be very good value to your team.
yeah.
And questions for youngsters. Do you think United will improve next season?
Yes. Yeah, I think we'll do a really good job because I think we're going to need to sign new players with a good transfer market. I think we need to get rid of the Glazers. That's what I hope.
Okay, and do you think you have some chances in Europa League this season?
Yeah, I think we'll win it. We'll get Champions League, but hopefully not while playing in the Championship.
<laughs> Okay, take care of you guys. Thank you so much for this interview. Bye! My już wbijamy N412, oldschoolowe wejście na Old Trafford, stadion z 1910 roku. Tutaj taka strefa właśnie gastronomiczna i się dzieje. Ja nie wiem jak wy, ale ja lubię, a ty?
Ja jestem fanem. Zawsze jak do UK'a, chipsiki, sól z octem, top of the top.
Mega! Słuchajcie, mamy takie bilety, zostały załatwione tutaj przez ludzi, którzy stoją wyżej niż my, że normalnie mamy catering za darmo, <laughs> także znaczy za darmo, no w cenie biletów, no i co możemy jeść w ogóle, pić ogólnie, no Jezu, dzieje się, kurde, blade. Moi drodzy, my już na Old Trafford, jak widać, panowie się już rozgrzewają, także czekamy na mecz. No i co, no stadion po prostu legenda, monument, zaczynamy. Tylko wyczekamy i będzie dobrze. Stadion wypełnia się po brzegi, a my czekamy, aż zawodnicy będą wyłaniać się z tunelu. Przyjechali ładnie kibice North London, The Gunners. Atmosfera na Old Trafford naprawdę fajna. Dzieje się.
To nagrywaliśmy ujęcie, że pierwsza połowa była dramatyczna, bo taka była do momentu strzału bezpośrednio z rzutu wolnego Bruno Fernandesza, natomiast do tego momentu nie działo się totalnie nic. Ale ten gol to po prostu było coś obłędnego, no i ten ryk na stadionie, wow. Słuchajcie, zrobił nam się mecz, jest 1-1. Jak atmosfera na Old Trafford i jak mecz w drugiej połowie?
No przede wszystkim po bramce Rice'a kibice Manchesteru jeszcze bardziej się wznieśli po to, żeby dopingować swoją drużynę oraz kibice Arsenalu wznieśli swój doping, także atmosferka naprawdę super.
Nie no, meczyk naprawdę, jeśli chodzi o to, co się dzieje właśnie tutaj na standach, no to bardzo spoko. I też kibice przyjezdni mega, kibice United super. Warto odwiedzić Old Trafford, naprawdę.
Tak jest.
What did I just see with my own human eye?
Końcówa jest mega gruba, naprawdę, słuchajcie, to jest to. No druga połowa oddaje mocno i powiem wam szczerze, że naprawdę mimo tego, że do 44 minuty nie działo się nic, to teraz jest konkretnie grubo i po to tu przyjechaliśmy, więc jestem mega zadowolony. Koniec meczu 1-1, wynik taki, że no chyba Liverpool już może no po prostu przywitać się z mistrzostwem Anglii, no.
Wynik przede wszystkim muszę powiedzieć, że jest sprawiedliwy, a to, że Liverpool zdobywa Mistrzostwo Anglii, z przykrością mówię, ale wydaje mi się, że już jest przesądzone.
Też tak uważam, mecz bardzo fajny w drugiej połowie, było warto. Zapraszamy na więcej materiałów i pozdrawiamy z Old Trafford, subskrybujcie kanał Turystyka Stadionowa.
Pozdro.
Dziękujemy wam serdecznie za relację z tego meczu i z dnia w Manchesterze. Wynik 1-1, mecz w pierwszej połowie, tak jak wspominałem, bardzo przeciętny. No, gol Bruno, stadiony świata, druga połowa obłędna. Widok na monumentalny Old Trafford, my zapraszamy na kolejne relacje, Turystyka Stadionowa, subskrybujemy, wbijamy, zostawiamy łapki w górę i puszczamy w świat. Pozdro, dziękuję za ten materiał. Tłoczne powroty ze starego Traffordu do centrum Manchesteru. Nabity jak puszka sardynek ten tramwaj. Słuchajcie, no wchodzimy już do samolotu. Dziękujemy wam bardzo jeszcze raz za ten materiał. Jak się nagrywało?
Perfekcyjnie, nie pierwszy, nie ostatni raz.
Pozdrawiamy, spadamy do Polski. Elo!